Staw na Polski Tyś królową Maryjo, Ty za nami przemów słowo Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę. Twe królestwo weź porękę, Maryjo, gdyś pod krzyżem Syna
Syna stała Maryjo, tyleś Matko wycierpiała, Maryjo.
Maryjo, tyleś Matko wycierpiała, Maryjo, przez
Przez Twego Syna konanie, uproś sercom zmartwychwstanie.
konanie zmartwychwstanie
Ojcu wierze, daj wytrwanie, Maryjo.
ma.
Siostry i bracia, szczególny jest ten drugosobotni wieczór w naszej parafialnej rodzinie w Krynicy Zdroju. Już od kilku lat gromadzi nas, którzy zakochani jesteśmy w Matce Najświętszej. To wieczór, w który biegniemy do niej, do jej leśnego sanktuarium, aby jej z dziecięcego serca powiedzieć: Maryjo, moja niebieska mamo, tak bardzo Cię kocham. Dziś, kiedy rozpoczynamy świętowanie piętnastej niedzieli zwykłej, Kościół poddaje nam pod rozwagę ciekawy fragment Ewangelii, dobrze znany. Chrystus Pan opowiada o miłosiernym Samarytaninie. Ale patrząc przez pryzmat dwóch tysięcy lat istnienia Kościoła, taką na wskroś miłosierną Samarytanką jest nasza niebieska mama, która pochyla się nad niedolą swoich dzieci. Testament Pana Jezusa na krzyżu, oto Syn Twój, czyli oto dzieci Twoje, realizuje nieustannie. Wystarczy popatrzeć na boczną nawę naszej świątyni, gdzie jest obraz Matki Najświętszej i te gabloty z wotami, które świadczą nie o niczym innym, ale właśnie o tym, jak ona z miłosierną miłością pochyla się nad niedolą swoich dzieci, które w dowód wdzięczności wieszają te wota, bo otrzymali od niej skuteczną pomoc.
piętnaście lat temu ukazała się książka księdza Edmunda Szaniawskiego, opatrzona ciekawym tytułem Walka świętej Faustyny z przeciwnikiem miłosierdzia. Spojrzenie egzorcysty. Właściwie to były materiały przygotowane na sympozjum, w którym ksiądz Edmund miał uczestniczyć w Australii, ostatecznie nie dotarł. Dlatego ukazała się tu drukiem w naszej ojczyźnie. Jest to opowieść o roli nabożeństwa do Bożego Miłosierdzia, którego szatan wprost nienawidzi. Nienawiścią doskonałą, gdyż nabożeństwo to, jak mówi ksiądz Edmund, zabiera mu dusze, które były już w jego szponach. Sięgam po tę niewielką książeczkę, a właściwie po opisane w niej jedno zdarzenie, jakie miało miejsce gdzieś w Brazylii. Oto dwaj misjonarze katoliccy, którzy głosili Słowo Boże wśród biedoty i marginesu społecznego. Tak skutecznie głosili Ewangelię, że nawracali się handlarze narkotyków, sutenerzy, gangsterzy i wielu innych. To też nic dziwnego, że w końcu dotarła wiadomość do głównego ich szefa, który tych dwóch kapłanów zaprosił na spotkanie ze sobą. Był szefem miejscowej ma- mafii. Poszli, chociaż byli przekonani, że może to być ich już ostatnie w życiu spotkanie. Mafiozo z zaciekawieniem słuchał ich słów o Panu Jezusie, o Jego miłosierdziu i przebaczeniu, o zbawieniu. Bardzo zaintrygowały go słowa, które mówili o Matce Najświętszej. W końcu doszło do tego, że poprosił ich, aby się nad nim pomodlili, aby wyciągnęli nad nim ręce i polecili go w modlitwie. I cóż z tego, że był szefem mafii, najpotężniejszym zbirem w całej okolicy, który osobiście miał na sumieniu kilkadziesiąt ludzkich istnień. Gdy podczas tej modlitwy wstawienniczej opadł w stan omdlenia, coś, na, coś tak jak spoczynek w Duchu Świętym. I kiedy po czasie się ocknął, był już zupełnie innym człowiekiem, jak powiedzieli ci dwaj kapłani. Wtedy opowiedział, czego przed chwilą w czasie ich modlitwy doświadczył.
Mówił, że znalazł się w pokoju razem z Matką Najświętszą, która prosiła go, aby przeszedł do pomieszczenia obok. Przez uchylone drzwi zobaczył w tamtym pomieszczeniu Pana Jezusa i kilkadziesiąt osób z nich, z nim. Bez trudu rozpoznał twarze tych osób. To były ofiary jego mordów. Początkowo bał się przekroczyć próg tego pomieszczenia. W końcu posłuchał Matki Bożej i poszedł. Potem Pan Jezus, jak mówił, spojrzał na niego miłosiernym wzrokiem. A skoro gangster wyznał żal, wylał Chrystus Pan na niego krew i wodę, które są symbolem obmycia z grzechów. Mafiozo usłyszał z ust samego Chrystusa Pana słowa przebaczenia. Ale słowa przebaczenia usłyszał również i od swych ofiar. I wreszcie powiedział do tych kapłanów: Maryja stała się dla mnie drogą powrotu do Pana Boga. Maryja stała się dla mnie drogą powrotu do Pana Boga. Siostry i bracia w Chrystusie Panu i wy, którzy co miesiąc dajecie wyraz swej miłości do Matki Najświętszej, przybywając na to drugosobotnie nabożeństwo. Przed chwilą w pierwszym czytaniu usłyszeliśmy fragment Księgi Powtórzonego Prawa. Stary Testament. Usłyszeliśmy o poleceniach Mojżesza, jakie on daje narodowi wybranemu. Otóż wyraźnie Pan Bóg przez niego zobowiązuje naród wybrany do powrotu, ale również by naród wybrany był wierny poleceniom Pana Boga i jego postanowieniom. Czas tej czterdziestoletniej wędrówki Żydów przez pustynię z Egiptu do ziemi obiecanej pokazał wielokrotnie, jak słaba była wierność narodu wybranego wobec Pana Boga i z jaką łatwością ten naród wybrany, który po wielekroć doświadczał łaskawości Pana Boga, buntował się, sprzeniewierzał się Panu Bogu i odchodził od Niego. Słyszeliśmy te bardzo mocne słowa Mojżesza, który mówił: wrócisz do Pana Boga swego z całego swego serca i z całej swej duszy, gdyż polecenie to, które ja ci dzisiaj daję, nie przekracza twych możliwości.
Wrócisz do Pana Boga swego. Mojżesz, wypowiadając te słowa, nie myśli o jakimś jednorazowym powrocie człowieka do Pana Boga, ale o stałym powracaniu. Czyli jednym słowem, o stałym nawracaniu się człowieka. I niebagatelną rolę w tym powracaniu człowieka do Pana Boga ma Matka Najświętsza, która do jednej z fatimskich wizjonerek, konkretnie do Łucji, mówiła: moje niepokalane serce będzie drogą prowadzącą do Boga. Czyli poprzez nią człowiek i jej niepokalane serce może wrócić do Pana Boga. Na podstawie moich osobistych doświadczeń, przepraszam za tę osobistą dygresję. Tego krynickiego właśnie maryjnego wieczoru chcę wam powiedzieć, że dla mnie osobiście, księdza Andrzeja, Matka Najświętsza jest moją niezawodną pomocą na drodze wiary ku zjednoczeniu z Chrystusem Panem. Powielekroć tego doświadczałem, jak ona stawała się dla mnie drogowskazem w drodze do swego Syna. Przekonałem się niejednokrotnie, iż to najskuteczniejsza pomoc w czasie ziemskiej wędrówki do tej obiecanej ziemi, jaką dla nas wszystkich jest niebo. Ona mnie jako kapłanowi pomaga w nawracaniu się, w dążeniu do uświęcenia, wytrwaniu w cnotach i zwycięstwie w tych walkach duchowych, jakie i mnie przychodzi toczyć. I wierzę i ufam jej gorąco, że tak będzie do końca życia. Kochani, wiemy, że rok po zamachu na jego życie święty Jan Paweł drugi przybył do Fatimy. trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku właśnie tam w Fatimie święty Jan Paweł drugi mówił: z czym dzisiaj staje wobec Bogu Rodzicy w jej fatimskim sanktuarium Jan Paweł drugi? Staje, odczytując z drżeniem serca owo wezwanie do pokuty, do nawrócenia, wezwanie żarliwego serca Maryi. I dalej mówił: tak, odczytuję raz jeszcze z drżeniem serca, widząc, jak wiele ludów i społeczeństw, jak wielu chrześcijan Poszło w przeciwnym kierunku aniżeli ten, który wskazuje nam Matka Najświętsza w fatimskim orędziu. Grzech zadomowił się na dobre w świecie. Negacja Boga szerzy się przez ideologię, zamysły i plany istot ludzkich. Ale z tego właśnie powodu wezwanie do pokuty i nawrócenia wyrażone w orędziu Matki pozostaje wciąż aktualne. I dodał: dziś jest jeszcze bardziej aktualne. Droga siostro i drogi bracie, nie ma w tym najmniejszej przesady, iż wszyscy, jak tu jesteśmy zgromadzeni w tej świątyni, zostaliśmy wezwani do nawrócenia, gdyż i ty, i ja jesteśmy słabi i grzeszni. To skażenie przez grzech pierworodny. I wszyscy jesteśmy wezwani do tego, aby otworzyć się na to błagalne wezwanie do nawrócenia Matki Najświętszej. Ona w różnych miejscach globu, objawiając się o tym, przypominała. To wezwanie jest skierowane osobiście do mnie i do ciebie. Celowo na początku tego rozważania przywołałem ten fakt zaczerpnięty z książki egzorcysty księdza Edmunda Szaniawskiego, ponieważ chciałbym, aby słowa wspomnianego przez niego nawróconego mafioza Maryja stała się dla mnie drogą powrotu do Pana Boga, były taką myślą przewodnią tego rozważania. Zmarły w ubiegłym roku, i to pod koniec roku, ksiądz kardynał Angelo Amato, który był w swej posłudze prefektem Kongregacji do Spraw Świętych i Błogosławionych, powiedział takie słowa: aby nawrócić się do Chrystusa, trzeba zwrócić się do Maryi. Bardzo dużo na ten temat mógłby powiedzieć mój ulubiony patron, święty Ojciec Pio, który każdego dnia, zanim podjął kilkunastogodzinną posługę w konfesjonale, przyzywał pomocy niebieskiej Mateńki. Jak skuteczna była to pomoc, to chyba najpiękniej wyrażają słowa, które święty Jan Paweł drugi, przybywając do San Giovanni Rotondo, wypowiedział, a mówił tak: niemożliwe jest nawet wyobrazić sobie, ile nawróceń dokonało się w San Giovanni Rotondo za sprawą Ojca Pio.
A nie dokonałoby się z pewnością, gdyby nie jego nabożeństwo do Matki Najświętszej. Współbracia zakonni, świadkowie życia ojca Pio podkreślali, że to właśnie modlitwa do Matki Najświętszej, a zwłaszcza różaniec, były żywą modlitwą świętego stygmatyka i jego zwycięską bronią nad szatanem. W jednym ze swoich listów ojciec Pio do jednej z duchowych córek pisał tak: Jezus niech cię nawiedzi w twoim duchowym utrapieniu i próbie. Niech On zawsze będzie sternikiem na łódce twej duszy. Maryja niech będzie dla niej gwiazdą, która rozświetla i ukazuje bezpieczne drogi prowadzące do Ojca Niebieskiego. Kochani, tej mądrości ojciec Pio nie wyssał z palca. Nie przeczytał w żadnej z mądrych książek, w żadnej gazecie. On, mistyk, doskonale wiedział, jak wielka jest rola Matki Najświętszej w powrocie grzesznika do Pana Boga. On wiedział, że kto przyzywa pomocy Matki Najświętszej, na pewno nie zgubi się na szlakach swojego życia. Dwa lata temu ukazała się książka zatytułowana To była ona, Matka Boża i nawrócenie człowieka. Autorem tej książki jest inny włoski kardynał Angelo Comastri. Książka ta opowiada o nawróceniach inspirowanych działaniem Matki Najświętszej. Zawiera właściwie siedem bardzo wzruszających świadectw, które osób, które doświadczyły łaski nawrócenia dzięki pomocy, dzięki wstawiennictwu Matki Najświętszej. Wyjątkowo uderzyła mnie historia zatytułowana Z bagna do klasztoru. Już sam temat, tytuł tego jest bardzo ciekawy. Opowiada ta historia o życiu wyjątkowo pięknej kobiety, Alessandri di Rudi Carlotti. Później była znana jako karmelitanka, siostra Maria od Jezusa. Pozwólcie, że krótko przytoczę jej historię. Niektórzy może uważają, aby być zakonnikiem lub zakonnicą czy księdzem, konieczne jest życie w harmonii od najmłodszych lat życia.
W rzeczywistości nawet ci, którzy zaznali życia w grzechu, mogą wstąpić do klasztoru, o ile szczerze żałują i szczerze postanawiają zrobić wszystko, aby więcej nie kroczyć drogą ciemności. I tak też było z tą wyjątkowo piękną niewiastą, Alessandrą, która nie miała, jak przeczytamy, łatwego dzieciństwa. Nie zaznała ojcowskiej miłości. Była zresztą świadkiem, jak jej ojciec zdradza matkę z inną kobietą, a ze względu na jego wysoką pozycję we Włoszech musiała udawać, że nie ma problemu. I wszystko to mocno odbiło się, powiedziałbym, wycisnęło takie piętno na jej późniejszych życiowych wyborach. Utrata matki, brak miłości, szybkie wdowieństwo, brak ciepłej relacji z dziećmi, pogubione życie miłosne doprowadziło ją już właściwie do granicy. Była już gotowa popełnić samobójstwo. I wiedziała, że tylko szczere nawrócenie i powrót do Pana Boga mogą zmienić jej życie. I tak w jej sercu rodzi się postanowienie, aby wyjechać do Francji, konkretnie by odwiedzić Lourdes. I pierwszy raz tam właśnie w Lourdes doświadczyła żywej i namacalnej wiary, obserwując ludzi, jak modlą się przed Najświętszym Sakramentem, jak odmawiają modlitwę różańcową. To na nią bardzo podziałało. I gdy została sama, weszła do Bazyliki Matki Bożej Różańcowej. Niby obok nie było nikogo, ale czuła, że ktoś przestrzeń wypełnia swoją obecnością. Zaczęła żarliwie modlić się do Matki Najświętszej, powtarzając ciągle słowa: pomóż mi uwierzyć, a moje życie stanie się Twoim. Tylko Bóg jeden wie, co tam się wydarzyło i co wtedy usłyszała. Jedyne, czego chciała w tamten moment, to oczyścić swoje serce i wyspowiadać się. I tenże kardynał Comastri napisał: skruszona kobieta wydobyła ze swego serca błoto, które zebrało się tam podczas jej tragicznego, długotrwałego zagubienia. Poczuła piękno Bożego przebaczenia. Poczuła matczyną czułość Maryi. Wstąpiła do Karmelu we Francji, w Paray-le-Monial. I tam nawet została przełożoną bardzo szybko klasztoru, zakładając też inne domy zakonne. Kochani, czyż to świadectwo Nie uświadamia nam bardzo jasno, że nasza niebieska mama jest ratunkiem, jest drogą powrotu do Pana Boga. To ona dokonuje wielkiego dzieła, dzieła przemiany w sercach swoich dzieci. Ta sama w Nazarecie, ta sama w Betlejem, ta sama pod krzyżem, ale pamiętajcie, ta sama dziś, tego wieczoru, wśród nas, w ważnych chwilach, ona jest ze swoimi dziećmi kochająca mama. A takimi ważnymi chwilami są chwile nawrócenia. Widzicie chyba, jak świat brnie na ślepo ku przepaści. Patrząc chociażby na to, co dzieje się w naszym, na naszym kontynencie starym, Europie. I dlatego potrzeba naszego kornego zwrócenia się w modlitwie do Matki Najświętszej. To ona, objawiając się w Fatimie, mówiła: moje niepokalane serce zatriumfuje. I ona nas wszystkich chce zgromadzić pod jednym dachem w domu Ojca, dobrych i grzeszników, bo wszyscy są dziełem rąk Bożych i wszyscy jesteśmy odkupieni krwią Jego Syna. Słynny Leon Bloy mawiał, że nie ma na świecie bardziej zawrotnych tajemnic niż krew Chrystusa i łzy Jego Matki. Nie ma na świecie bardziej zawrotnych tajemnic niż krew Chrystusa i łzy Jego Matki. Siostry i bracia, człowiek może roztrwonić krew i może roztrwonić też łzy Matki. My o tym wiemy. Może dobrowolnie wykluczyć się z Królestwa Łaski. I dlatego Matka Najświętsza w Fatimie żądała nawrócenia. Oto jej słowa. Może krew mojego Syna i moje łzy poruszą serca ludzi. Powiecie, że przejmujące. Może krew mojego Syna i moje łzy poruszą serca ludzi. Oby krew Chrystusa Pana i łzy naszej niebieskiej Mamy nas poruszały. Oby dzięki nam i naszej odwadze w przepowiadaniu prawdy o potrzebie nawrócenia poruszyły serca naszych bliźnich, może męża, żony, może córki, syna czy wnuka. Droga siostro i drogi bracie, zapamiętaj, że jedynym sposobem uniknięcia katastrofy jest osobiste nawrócenie.
Widzimy, jak dzisiaj grzech zyskuje prawo obywatelstwa. Jak nigdy dotąd i my, Polacy, jesteśmy zagrożeni potworną demoralizacją, którą siły obce chcą nam zafundować. Nikt z nas nie jest idealny. I dlatego każdego dnia musimy z pomocą naszej niebieskiej Mamy podejmować się drogi nawrócenia. Kochani, nasz narodowy wieszcz, kaznodzieja, sługa Boży ksiądz Piotr Skarga w jednym ze swoich kazań mówił: oby królowa nasza nie potrzebowała wstydzić się swoich pod, podwładnych. Oby królowa nasza nie potrzebowała wstydzić się swoich podwładnych. To ode mnie, ale i od ciebie zależy. Od nawrócenia mojego i twojego. Czy nasza niebieska mama nie będzie nas kiedyś w dniu sądu ostatecznego się wstydzić? Jest jeszcze czas. Amen.